Siema, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w grze Counter Strike 1.6. Niedawno zainstalowałem tą grę. Nie kupię amunicji. No, <laughs> jeszcze nie umiem w to grać. Gram na botach, jest ich bardzo dużo. <laughs> I zabiję sobie je wszystkie. I zaczniemy od początku. Kupimy sobie jakąś lepszą broń, na przykład to, amunicję, to chyba to. I zbrojka i jeszcze flashback, na który na boty nie działa. Wow. Czy będzie? No. Rzucam flashback. Headshot, dobra. A. Strzelamy. No dalej. O. Ładuj. Nie wiem, czy słyszycie tak głośno jak ja teraz, ale coś tam chyba słyszycie. Może na następnym odcinku będziemy grać na serwerze. Jakimś super graczem jednak nie jestem, ale umiem w to grać. Kto ma te 4? Ja nie. Jest to jakiś koleś? A, myślałem, że to jakiś zły. O, tarczę sobie wezmę. O, tak się to robi. Na botach. Czekaj, tam ktoś chyba jest. No chodź tu, chodź tu.
Okej. O! Wow. Nie, przegrałem. Dobra, chwilę poczekamy i tak ostatnia osoba za chwilę zginie. Zostały chyba tylko 3 osoby. Ile zabiłem? <laughs> Ja 10. W ogóle nick muszę sobie zmienić. To sobie weźmiemy. To i granat. A resztę będziemy oszczędzać. Wow. Wow, co tu jest? Nie! Co to jest? Nie! O, to myślałem, że to są źli. Nie! Teraz wszyscy zginiecie. C4. Dobra. Tego nie mogę. O, to chcę. To. To. I granat. W ogóle czemu ja mam takie słabe te boty? Gdzie to się ustawiało? Ta tam. W następnym odcinku będą trudniejsze. Też będę nagrywał z moimi kolegami, którzy mają tą grę. Nie! O! Wiem, że mnie oglądacie. No i możemy sobie pograć, od razu wam mówię.
Gdzie są ci ludzie? Dobra. Jeszcze sobie jeden raz zagramy. I chyba będę kończył. To jest moja... Zaprezentuję, jak będę tutaj grał na tych serwerach i tak dalej. Co to? Gdzie ten ziomek? Co? Gincie. Ha. No i zagram sobie jeszcze ostatnią arenkę. Nie. O. Będziemy strzelać do ludzi ze snajperki. Przesuń się, bo nie widzę. Chodź, idziemy. Tu nikogo nie ma. Idziemy dalej. Nie! Co jest? A, dobra, headshot. A! Nie! O. Gdzie jest bomba? Gdzie jest ta bomba? No, gdzie ty? Za chwilę mnie ktoś inny... O! Czekaj! No! Nie! Dobra. Mam nadzieję, że podobała się moja gra. Jeśli byście chcieli więcej filmów z tego, dajcie łapkę w górę. Zapraszam was także do subskrybowania mojego kanału, żebyście nie przegapili żadnego filmu. I pa!